Hej! Dzisiaj będziemy robić taki makijaż. Nie jest to nic odkrywczego, ale taki, myślę, wiosenny, delikatny dosyć makijaż z fioletami, niebieskim, czyli dalej utrzymujemy się w pastelowej tonacji. Ok, zaczynamy. Na powiece mam już nałożony korektor, na całej powiece aż do łuku brwiowego i najpierw nałożę matowy beżowy cień na całą powiekę, żeby moje cienie się lepiej trzymały i łatwiej się blendowały. Następnie biorę pastelowy fioletowy cień. Akurat tu dzisiaj będę używać tego pastelowego różu z pastelowego fioletu, właściwie nie różu, z paletki Fab Fashionista od Manhattanu i będę nakładać go tym samym puchatym pędzelkiem tutaj w wewnętrzną część załamania powieki. Używam takiego dużego, puchatego pędzelka, ponieważ chcę, żeby to był tylko delikatnie kolorowy akcent, a nie mocno pigmentowana wewnętrzna część oka. Teraz takim średnim brązem, tym razem z paletki The Glamorous, o ile się nie mylę, tak, również z Manhattanu. Będę zaznaczać delikatnie, tak jak na tym oku widać zewnętrzne załamanie powieki, ale również tym samym dużym pędzelkiem, czyli chodzi o delikatny akcent. Następnie używając tego połyskującego cienia, również z paletki The Glamorous, omiotę delikatnie po całej powiece, żeby nadać delikatnego błysku, ale oczywiście możecie użyć każdego cienia z połyskiem, jakiego macie, nie musi być konkretnie ten cień. Jak już mamy coś takiego, to na mniejszy pędzelek kuleczkowy nakładam ten sam brąz, którego używałam, żeby przyciemnić delikatnie zewnętrzny fragment załamania powieki. I teraz będę przyciemniać dosyć intensywniej samą zewnętrzną część ruchomej powieki, tworząc tak jakby lekkie kocie oko. Kolejnym etapem makijażu jest coś, co jest zupełnie opcjonalnym krokiem, zresztą tak samo jak każdy inny krok, ponieważ wiadomo, możecie użyć to tylko, co Wam pasuje. Nałożę eyeliner żelowy, ale tylko, tak jak widać na tym oku, od połowy długości powieki i nie wyciągając za bardzo, tylko jak patrzę na wprost, to właściwie nie za bardzo widać tego, nie widać przedłużenia w ogóle. Także jedziemy. Kreska ta nie musi być zbyt precyzyjna, ponieważ będziemy ją delikatnie rozcierać później. Teraz delikatnie omiotę tą kreskę pędzlem, którego używałam do nałożenia brązu.
Teraz na linię wodną nałożę taką niebieską, intensywną kredkę, ale nałożę ją również na dolną powiekę i będę się starała tutaj dostać między rzęsy na dolnej powiece, żeby nie było żadnego prześwitu. W tym momencie jakimś sztywnym pędzelkiem rozetrę delikatnie tę kredkę na dolnej powiece. I nakładamy kolor na kreskę. Ja będę używać tego niebieskiego z paletki The Glamorous. I na zewnętrzny kącik dolnej powieki nałożę fiolet z The Fabulous. W tym momencie nie zostaje mi nic innego, jak tylko wytuszować górne i dolne rzęsy, tak jak tutaj. I zaraz wrócę pokazać Wam, jak to wygląda. Ok, tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Jest to, przyznaję, delikatniejszy makijaż niż taki, który robię zazwyczaj. Przynajmniej dla mnie. Ale chciałam po prostu zrobić coś delikatniejszego, bo następny makijaż będzie taki niewyjściowy. <laughs> Będzie to pomysł, który chodzi ze mną od już długiego czasu i mam ochotę go zrealizować, ale wiem, że nie przyda się właściwie nikomu poza osobą, które będą robić może makijaż do sesji zdjęciowych, ale będziecie musieli poczekać do zobaczenia, o co mi chodzi, do następnego filmiku. Nie wiem, czemu moje policzki wyglądają na takie rude w kamerze. W rzeczywistości takie nie są, ale nie wiem, może to wina tego, że niebieski jest w kadrze, a on zawsze zmienia kolory. Dobra, no mam nadzieję, że się Wam podoba. Wiem, że ostatnio nadużywam kolorów fioletowego i niebieskiego, oba w odcieniach pastelowych, ale jakoś tak, nie wiem, może przez to, że nie przez to, że są modne, jakoś tak mi wzięło po prostu, że wiosna idzie i pastele jakoś mi się spodobały. To już koniec z pastelami, przysięgam. <laughs> Już pasteli przynajmniej tych dwóch nie będzie. Dobra, wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!